Cześć, zapraszam na odcinek z golfem. Ostatnio wziąłem się za taki mini remont góry silnika w moim Golfie dwa. Rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, więc auto ma już trzydzieści pięć lat. Autem nie jeżdżę już od wielu lat po drogach, ponieważ nie ma przeglądu, bo coś tam jest z silnikiem, o tym za chwilę Wam powiem. No ale ostatnio wpadłem na pomysł, że może jednak go naprawię i pojadę na przegląd. Blacharka jeszcze nie jest w stanie tragicznym, O C i tak za niego płacę co roku, a poza tym w tych czasach już chyba fajnie takim golfem po drodze się poruszać, już to nie jest taki obciach, jak to było <laughs> jeszcze jakieś dziesięć lat temu. Wiadomo, że raczej takim golfem na wczasy gdzieś daleko nie pojadę, ale gdzieś tutaj wokół komina albo w góry, gdzie mam jakieś sto kilometrów, czasem można się wybrać. Oczywiście najpierw trzeba by go było przywrócić do przyzwoitości. Nie wiem, czy to się uda, zobaczymy, ale do rzeczy. No więc tak, głównym mankamentem silnika było to, że miał nierówne wolne obroty, czasami zgasnął. Pod obciążeniem miało się wrażenie, że chodził równo, ale nie miał swojej mocy. Pod obciążeniem też kopcił na biało. Czasami w ogrodzie na przykład wyrywałem korzenie drzew. No to wtedy potrafił mocno zakopcić takim białym dymem. Zauważyłem, że pod korkiem wlewu oleju jest trochę masła. Ubywało płynu chłodzącego, a przybywało oleju w misce olejowej i było to widać mocno na bagnecie. I myślałem właśnie, że płyn chłodzący dostaje się do oleju, ale pewnego razu przyszedł tutaj sąsiad, który pomógł mi odkręcić głowicę. Bez niego tutaj pewnie bym sobie nie poradził tak łatwo. I on stwierdził właśnie, że w oleju jest benzyna. No było czuć nawet benzyną. Sam na to wcześniej nie wpadłem. W międzyczasie oczywiście wymieniałem kable, świece, kopułkę, takie podstawowe rzeczy. No i nie przynosiło to efektu, cały czas ten silnik przerywał. No więc wpadłem na pomysł, żeby wymienić uszczelkę pod głowicą, bo czytałem na różnych forach właśnie, co może być przyczyną. Po odkręceniu głowicy ściągnęliśmy uszczelkę. I tak wygląda. Ja sobie wyobrażałem, że ona gdzieś może być przerwana. Ona jest w całości, ale podobno czasami jakieś takie naloty, gdzieś tutaj, na przykład jakieś tutaj naloty jakieś brązowe, mogą też wskazywać na to, że ona mogła przepuszczać. No i tak, takich nalotów jest tutaj dużo. A czasami właśnie podobno może nawet nic nie być i też może przepuszczać. Tak wygląda z drugiej strony. I tutaj te kanały właśnie to są chyba od wody, one były takie, są takie jakby pozarastane. To mi się od razu rzuciło w oczy. Też dowiedziałem się, że, że śruby, które dokręcałem głowicę, powinno się wymienić, ale potem skonsultowałem się z sąsiadem i podobno w niektórych samochodach jest to właśnie zalecane za każdym razem, gdy wymieniamy uszczelkę, czyli odkręcamy głowicę, a w niektórych nie trzeba tego robić. W dwójce podobno, w Golfie dwójce podobno tego nie trzeba robić. No więc nie chcę tutaj generować jakichś dodatkowych kosztów, więc zostawię te stare śruby. I przy okazji, jak jesteśmy na tym etapie, gdy tłoki są na wierzchu, to można sprawdzić szczelność pierścieni.
I ja to zrobiłem tak, że, yy, znaczy to był pomysł sąsiada, żeby wlać tutaj olej do każdego cylindra. Ja do cylindrów wlałem olej w poniedziałek, dzisiaj jest sobota, więc po takim czasie jak olej nie przeciekł, nie przedostał się na dół, to znaczy, że pierścienie są ok. Pewnie gdyby to była ropa albo woda, to na pewno by to wyciekło, no ale tam nie ma żadnych gumowych uszczelek, tylko wiadomo, metalowe, stalowe pierścienie. Więc taki test powinien być miarodajny. Tu jeszcze okiem można sprawdzić gładzie cylindrów, jak wyglądają. No i jest całkiem ok, nie ma żadnych rys, więc powinno to jeszcze pochodzić. Mierzyłem jeszcze kompresję na silnym silniku i w każdym cylindrze było równo około chyba czternaście, także kompresja jest całkiem dobra. Powinno to jeszcze trochę pojeździć. Przejdźmy teraz do głowicy. No więc tak, tutaj zrobią się koszty, ponieważ zawsze gdy odkręcamy głowicę i wymieniamy uszczelkę, należy tą powierzchnię splanować, tą powierzchnię, która przylega do uszczelki. I to jest koszt około sto do stu pięćdziesięciu złotych, w zależności od warsztatu. Można jeszcze sprawdzić szczelność głowicy w środku. I to kosztuje jakieś sto dwadzieścia złotych, czy nie ma jakichś pęknięć właśnie w środku. I należy sprawdzić szczelność zaworów, to jest dość ważne. I wymienić uszczelniacze zaworowe. No i za kompleksową regenerację głowicy wyszłoby w warsztacie specjalistycznym około dziewięćset złotych, przynajmniej w moim przypadku tyle wyszło. To jest mała głowica, są cztery cylindry i zaworów jest osiem, ale w większych głowicach na pewno by to było drożej. To znaczy tyle by wyszło, gdybym się na to zdecydował, ale zdecyduję się chyba tylko na samo planowanie za jakieś sto do stu pięćdziesięciu złotych, a resztę, czyli sprawdzenie szczelności zaworów i gniazd zaworowych, zrobię sam. Czyli wlałem tutaj olej do każdej tej niecki. I to było w poniedziałek, dzisiaj jest sobota, olej do tej pory się utrzymuje, czyli można przyjąć, że zawory i gniazda zaworowe są szczelne. Zlecę jedynie wymianę uszczelniaczy zaworowych, no i oczywiście to planowanie głowicy. W międzyczasie dowiedziałem się, jak jeszcze w inny sposób sprawdzić szczelność gniazd zaworowych i zaworów. Zaraz Wam pokażę. No więc tak, można kompresorem tutaj skierować sprężone powietrze na doloty, no i zobaczyć, czy od góry nie wylatują bąbelki. I oczywiście należy to jeszcze uszczelnić jakąś szmatą. Sprawdźmy to. No, tutaj nic nie wylatuje. Oczywiście im mocniejszy kompresor, tym byłoby lepiej. No ale też nic nie wylatuje. Też nic nie wylatuje. Nic nie wylatuje. No więc tym sposobem stwierdzam, że zawory są ok, gniazda zaworowe, więc nie trzeba ich regenerować. Podobno test szczelności można również zrobić z ropą lub naftą. Są to ciecze mniej gęste, więc test powinien być nawet bardziej wiarygodny. No więc wlałem trochę ropy do każdej niecki i zobaczymy, czy ta ropa wycieknie. Minęły jakieś dwie godziny, nic się nie stało, ropa nie wyciekła. Nie powiem Wam, co będzie dalej, ponieważ idę składać filmik, ale gdyby ropa wyciekła na przykład jutro, to powiem Wam w kolejnym odcinku. W tym odcinku to już wszystko. W jednym z kolejnych pokażę Wam, czy wymiana uszczelki pod głowicą przyniosła zamierzony skutek, czy silnik znowu będzie dobrze pracował. Jeśli pojawi się tamten odcinek, to link do niego będzie pod tym filmem. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę. Jeśli masz jakieś spostrzeżenia, napisz komentarz. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!